Yo, siemanko, z tej strony Frost, dziś nagrywam Color or Die. Kolejny odcineczek. I to będzie sekrety, ale tutaj ktoś ma aż 1 700 000 winów. Albo ktoś chapter pierwszy przeszedł 4,5 tysiąca razy. Kurczę. Bo by wyszedł dotknąć trochę trawy. Ale czekajcie. No właśnie, sekret pierwszy. Trzeba znaleźć czerwone przejście. A sobie przy okazji to weźmy. Billy czerwony. Gdzie jest to czerwone przejście? Tu. Tu. Papa. Nie, szybko, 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 szybko. O kurde. Było blisko. Uciekam. Tylko gdzie jest to przejście sekretne? No tutaj nie. <clears throat> Żeby wejść do tego przejścia, idziemy tu, przy zielonym. Otwieramy sobie tutaj. I patrzcie, tu jest taka strzałka. Taka niebieska, tak mało widoczna. Tu taki parkour. I tu hopsa. No i coś takiego. No i mamy sekret odblokowany. Sobie wszystko prawie poodblokowywałem. I kolejny sekret najlepiej tutaj jest. O, tutaj proszę bardzo. Drabinka. Potrzebna jest deska, żeby tutaj udać. Tutaj dostajemy jeszcze deskę. Proszę bardzo. I telewizor nas interesuje. Escape. O jacie, to nieźle. A tu jeszcze było escape? Co jest? Kolejny sekret jest od razu po tym. Idziemy tędy, proszę bardzo. Musimy być no pomalowani na fioletowo, żeby tam przejść. Bo to fioletowe przejście.
Gdzie on jest? Okej. Wylewamy farbę. Idziemy. Można sobie to podnieść. I tu przechodzimy. I you won win. Ten dźwięk. No i super, kolejny sekret już jest. A se to wezmę. Następny sekret zmieniamy click to move. I musimy gdzieś daleko dojść. Z tym są problemy. Jeszcze dalej. Nie. Tam. O. Okej, jest tu już to widoczne. No i jest. No i jest ten sekret. Taki jakiś typek dziwny. No dobra, teraz trzeba kolejny. Więc hopsa. O, przy okazji sobie jeszcze przeszedłem. Teraz kolejny sekret. Nie chcę przejdzie tędy. Typek. Okej. Tutaj rozbijamy. I tutaj jest kod. Sobie go najlepiej jest zapisać. Co to zrobię. Dobra, ja sobie już zapisałem. No i sobie idziemy. Te książki to nie wiem, po takie dwa w takim kolorze. Okej.
Teraz tutaj. Potrzebna różowa farba. Odblokować różową ścianę. Tylko ten potwór przeszkadza. Nie! Ja cię prawie bym nie złapał. Gdzie są te drzwi? Gdzieś chyba na końcu bardziej. O, tutaj. Bierzemy ten klucz i teraz sekretne przejście z kluczem trzeba znaleźć. Heh. Gdybym tylko wiedział, gdzie to jest. No, a niestety nie wiem. Może tu. O! Jednak wiem. Jak to się prezentuje. I tak, od piątki zaczynamy, więc tak, jak to leci? 5, 6, 8, 9, 7, 4, 3, 1, 2. No i jest zrobione. Kolejny sekret jest w chapterze drugim. Tutaj jest ułamek drugiego odcinka z gry. Jest pink. Potrzebuję jeszcze jednego. Okej. Tutaj też farba. Mam je wszystkie wziąć. Okej. Jakaś gierka. Jakaś sekretna gierka. Stąd, że mnie wziął. Okej. Tu. Tu, tu. Tam na górze jeszcze jedno. Najpierw wszystko, co jest na dole, weźmy. Te dwa wziąłem.
Okej. Aha. A na zakończenie jeszcze przejdę grę. Tutaj trzeba użyć tego kluczu. Okej. Hopsa, hopsa, hopsa i super. No nie wierzę, serio. Spadłem. Zrąbałem. Znów bym spadł. Okej. I jest ostatnie. Jejku. Jest? Okej, idziemy do wyjścia. Tylko gdzie ono było? Nie no, gdzieś tam. Ech, potworek sobie tam poszedł. Chyba za mnie chce przejść tą grę. Okej, idę. No, już to widziałem. Nic nowego. Okidoki. I teraz idziemy na początek. Drugie drzwi są poprawne, więc sobie tutaj pójdę. A jednak nie? Ja myślałem, że drugie są poprawne, bo kiedyś jak wszedłem, to były poprawne. Okej, będzie minigierka. Co to jest? Co to jest? Jeszcze ta muzyka podgania.
Nie gadaj. Co? Ja miałem tam skoczyć. Atrakcje. Odejdź ode mnie, ja mam tylko 13 pędzli. A. Ja se wezmę, czemu by nie. Proszę bardzo. No to co? Trzecie. O kurde. Co to jest? Z takim czymś, żem się jeszcze nie spotkał. Aha, on mnie goni. To nieźle. Że co? Nie goni mnie już? Dziwne. Co? Okej. Nadal mnie goni. Ile to jeszcze będzie trwać? Okej, tam muszę biec. Do tych drzwi nie dotrę, co nie? Tamten nagle mi pewnie wyskoczy. Heh. Nie no, raczej nie. Dobiegnę. Jednak nie. On mnie nadal goni. Nie dam mu się dogonić. Okej. Są drzwi. O. A to co to? Okej. Aha. Czyli mu uciekłem. Mam 10 winów oczywiście. Jej, mam fire. To my kończymy ten odcinek.
A na koniec drętwy suchar. Chyba coś jest nie tak z jej lustrem. Do następnego odcineczka. Pa, pa!
Didn't even get to cross.